Dzisiaj będziemy nagrywać jak...
Będziemy nagrywać, jak Klaudia mi robi pranki.
No, mówię wam, będą ekstra.
Nie mogę się doczekać, jakie mi będzie robić.
Prank pierwszy. Widzicie tego klapka? Ala, Ala!
A, tak szczerze?
Ala ma... Mama, mama!
Mama, halo, halo, mama, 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 ej, mama! Mama? Mama? Mama?
Do szafy!
Mama!
Chyba się zezłościła. Boję się. Ała! Pomocy! Ratujcie mnie! Ratujcie!
Idę jeszcze raz spać.
Prank drugi. Wymyślimy coś. A może zrobimy jej tak. O, już mam. Ala, mam śniadanie, chcesz czekoladkę, bo została.
Twarda. Ej, co to ma być?
Ala goni! No jeszcze dwa. Proszę, ja nic ci złego nie zrobiłam! Nie! Lepiej je schowam te klapki. Au! Au! Pomocy! Tyle wystarczy.
I po raz kolejny idę spać.
Proszę, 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 proszę. Już ci nie będę, obiecuję. Nawet klęknę. Prank trzeci jeszcze. Za chwilę ostatnie, szkoda, że to się kończy. Ale dobrze, że mam dobre pranki. Ajdź! Klapki założymy, potem będziesz szukać. Zakładaj tu. Ale delikatnie. Ktoś ma tutaj dobre sny. Albo złe. Ktoś tu gada nam przez noc. Calutką noc.
No.
Ja nie śmieszny książę.
O jakimś książę? Ona ma jakiegoś chłopaka. No, o, tą nogę. Zaraz będziemy ją budzić. Up. I będzie szukać klapków. Up. Ala, Ala, wstawaj już.
Dobra.
Jest 7 rano. Do szkoły trzeba.
Czego to szkoła? Szkoła jest bez sensu. Idę szukać klapków, bo już nie ma, widzę. Nawet na ziemi nie ma. Tam gdzie zawsze były. A może w szafie mi mama schowała. Sprawdźmy. Nie ma. Gdzie on? Co się śmiejesz? W worku? A właśnie wczoraj miałam nockę. Może zobaczę, czy mam. Nie ma. Gdzie one są? A, przecież zapomniałam. Wczoraj założyłam na nogi. Nie, nie zakładałam. Sorry!
To ja. Przepraszam. Obiecuję, już nie ma żadnych pranków. Idę lepiej do szafy.
A, szafa jest zamknięta. Nieczynne.
To do tej.
Nieczynne. Nieczynne, nieczynne.
Pomocy!
Nieczynne.
Ty jesteś jakimś stworem!
Teraz ja ci będę robić pranki.
Dobra, idź spać. Obiecuję, <laughs> nie będzie takich pranków. Nie będzie. Idę lepiej spać, bo ty się już na mnie wkurzasz.
Ściągam kapcie i
Ostatni prank będzie.
idę na górę i śpię. I się nie budzę.
Prank ten czwarty. To czyli, że ostatni. Szkoda. Ale... Wiem.
Ala, Ala, patrz jakie mama ci przywiozła kwiatki i zobacz, jak pachną.
Już
To był klapek! Goni mnie! Stwór mnie goni!
Teraz kolejny. Ruszam tego klapka. Idę spać do hotelu. No co?
Dobra, ja się obraziłam. Patrzcie, jak ja jestem szybka. Jest tam drzwi. I patrzcie, jak jesteśmy z Alą szybkie. A i jesteśmy. To jest koniec odcinka. Fajne były pranki.
Nie ma końca odcinka, teraz ja robię pranki Klaudii.
Znaczy na następnym odcinku.
A, no, <laughs> sorki, pomyliło mi się.
Tam. I dajcie łapkę w górę, żeby nie było żadnych łapek w dół. Subskrybujcie Ali.
Kanał!
Wpadajcie na Ali Instagrama.
Rama, TikToka i Snapchata.
A Ala się nazywa na TikToku Ala508. Na Instagramie
Ala Lubaszewska.
Czeska. No. O, nie zapomnijcie o dzwoneczku i dobrych komentarzy. To pa! Znowu się podbiegniemy tak szybko, co nie, Ala? Patrzcie, tak daleko. A my jesteśmy w miejscu, widzicie? Hop i już jesteśmy. Widzicie, jesteśmy.
Zobaczcie. Raz, dwa.
To pa! 3, 4.